Co to jest?
Zostaw, gra się raz na długi czas.
Jolka.
To chyba pomyłka, bar Poziomka jest obok.
Zaczekajcie! Wskakujcie na pokład.
Chętnie przyjmiemy zaproszenie. Chodź, Tomuś.
Przecież to nie kanibale nie zjedzą nas, prawda?
Oczywiście, siadajcie, zaopiekujemy się wami.
Opiekun się znalazł. Pijemy jednego drinka i idziemy stąd, tak?
Caipirinha dla pani, dla pana soczek ze słomką, bo pan prowadzi garbusa mamusi.
Ty pilnuj lepiej swojego nosa, co? Caipirinha dla pani, a dla mnie czarny rusek.
Zaraz wracam. Przepraszam, ten czarny rusek dla kolegi to tak, żeby był grubo podwójny, dobra?
Wszystko jasne.
Dzięki.
Caipirinha i bardzo czarny rusek.
Który? Jasne, już się robi.